Przed przyklejeniem listwy pamiętaj, że należy wszystkie opiłki dokładnie zamieść i ściereczką jeszcze wytrzeć podłogę. To też ważne.
Tak rozpakowaną moskitierę staramy się nie poplątać. Musimy ją włożyć najpierw w dolny profil, a następnie wsuwamy w górny profil, żeby nie uszkodzić, nie poplątać. Sznureczki, które wystają, wsuwamy tutaj do środka. Jeżeli mamy założoną moskitierę, musimy ją docisnąć, żeby nam się kliknęła. Następnie drugi profil, którym będzie przyczepiony później magnes, wkładamy również po drugiej stronie do profila, od dołu do góry, starając się, aby sznureczki nie zaplątały się w profil.
Końcowy efekt to jest regulacja sznurków. Mamy tych sznurków za dużo, tak jak tutaj widzimy. Musimy je wszystkie dobrze naprężyć. O tak, sprawdzamy, mamy dobrze naprężone. Sprawdzamy teraz, czy moskitiera się otwiera i zamyka. Tu robimy na samym końcu sznureczka supełek. Tutaj już żeśmy zrobili, popatrzcie. O tu, tu, tu. Tutaj jest kolejna regulacja. Tutaj proszę, w szynie. Imbusikiem odkręcamy, robimy supełek, dokręcamy i na górze jeszcze jeden. Zobaczcie, tutaj jeszcze jeden jest, tutaj proszę. Czyli tutaj zrobiliśmy supełek i przykręciliśmy. Jeszcze raz sprawdzamy, czy moskitiera dobrze się otwiera i zamyka. Jak widzicie, nadmiar sznurków jest tyle. Zrobiliśmy regulację sobie supełkami. Przed obcięciem jeszcze raz sprawdzamy. Wszystko chodzi dobrze. Sznurki mamy w szynie tutaj naprężone w progu. Tutaj mamy sznurki naprężone. W górnej listwie również tutaj. Sprawdźcie ze 2-3 razy, żeby przed obcięciem sznurków później nie było tragedii, bo jak obetniemy za krótko, to będzie bieda. Teraz zakładamy listwę magnetyczną. Napinamy sznurki na dole, te co są w progu, i wpinamy po kolei listwę magnetyczną. No i zrywamy folię. Ja z jednej, kolega z drugiej. No i mamy to. Klient na pewno będzie zadowolony. Końcowy efekt. Świetnie się domyka. Mało zajmuje przejścia. I co jest najważniejsze? Żadna mucha i komar tu nie przyjdzie.